Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tiwur, witam was w Scornie, grze, na którą wielu czekało długie lata, aż w końcu mamy przyjemność oglądać ją na ekranach naszych komputerów, telefonów bądź telewizorów. A może po prostu spadliśmy do wielkiej dziury na pustyni i tyle, i znaleźliśmy się w podziemnym laboratorium szalonego kurwa, nie wiem, o starego obcego, który stwierdził, a fajnie by było, jakby drzwi były z mięsa. Odpalmy sobie w takim razie to. Nie, czemu to wygląda jak słoń, do którego trąby muszę włożyć przyrodzenie. Albo rękę w bardziej lightowej wersji. Lepiej raczej nie wchodzić. Moje ciało! Ja pierdolę! Że mam wielką waginę na środku klatki piertonej. O kurwa, to jedzie w dół. To jest piekielne centrum przetwarzania pozostałości po ciałach grzeszników. Oglądałeś kurwa Pornhuba? No to tutaj wylądowałeś. Próbowałeś zażywać leki z apteki na receptę bez recepty? To tutaj kurwa wylądowałeś. Próbowałeś uprawiać seks przedmałżeński? Ha, zgadłeś? Tutaj wylądowałeś. Słupy blok- blokują mi drogę. Kolejne ścięgno, mokre przyciski. O Jezus Maria. No strzelam palcówę interfejsom, notorycznie, cały czas. I lećmy. Swoją drogą, bardzo kurwa śmiesznie jesteście w tych komentarzach, że ho, pierwsza gra, w której nie będę pierdolił podczas dialogów. I wiecie co? Macie kompletną rację, to jest pierwsza gra, w której nie będę pierdolił podczas dialogów, ale tylko dlatego, że ich nie ma. Autentycznie, trochę mi to przygląda, wiecie, w, przypomina. Kurwa, wygl- przypomina wyglądem. Przygląda. Proszę bardzo, możecie nowe słowo dopisać do swoich słowników. Dlaczego nawet obrzydliwe, piekielne światy pełne, kurwa, koszmarów muszą wszystko opierać na jebanych zagadkach? Kto im, kurwa, taki pomysł podrzucił w ogóle? E, wiecie, kurwa, a, znaczy nie. Tak się pewnie komunikują. Bo ja jestem non-stop sfrustrowany. O Boże, jedyny, dobra. Te jebańce tutaj, wiecie co? One mnie po prostu... <laughs> Jako bez polotu, kurwa. Eś, tego za to jak wystrzeliło. Teraz gdzie ja mogę, kurwa, iść? O. Ha, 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 kurwa macko jebana. Nie będziesz mnie denerwować po drodze. No, kto wie? Może zwolnię na przykład, nie będę tak... O kurwancka mać! O, dobra, chuj, pierdolę. Tam mam korytarz, biegnę przed siebie, wyjebane w ciebie mam wielki chuju. Winda! To zdecydowanie już wygląda jak winda. Poznaję, kurwa, te windy. O! Dobra, wsadzaj te palce, kurwa, nic mnie tak w tej chwili nie uspokaja jak zanurzenie palców w jakichś soczystych ścięgnach. <laughs> Widzicie, ta gra nie ma jumpscarów, ta gra mnie stresuje tym, że się jak wykurwie, to wykurwie. Niestety nie ma, więc co ja poradzę? Czytaj grę? A, a, mamy to, mamy to, minutę temu zapis, kurwa, <laughs> zrobiłem to. Nic mnie tak nie cieszy jak widok zapisów w Scornie. <laughs> Jezus Maria. Kończymy, moi drodzy, to nagranie. Naprawdę siadałem z perspektywą zagrania mniej. Patrzcie, jak się cieszę, kurwa, sto dwadzieścia trzy tętna. Kurwa. To jest chyba pierwszy horror, w którym mam licznik tętna, w którym naj, najwyższe tętno jest, jak mi się coś uda, a nie jak mi się coś nie uda. Dlatego jakoś sobie muszę... Muszę poradzić. O ja pierdolę, czy wy to widzicie? Co to kurwa jest? To ma rękę. I wygląda jak nieobrzezany penis. I to taki jeszcze z przewiewem w środku. Ma oko, oko, rękę. Jezus Maria, co to za stworzenie popierdolone jest? No chłop wygląda jak kutas i moszna w jednym y, stali domu, połączeni. Nie, przepraszam, ja nie wiedziałem, że ja ci to zrobię. Wybacz mi, oślepy Boże, na, nasienia. O Jezus Maria, wielki pokój i rozdzielona trasa. Gdzie pójść? Nie wiem, pójdę najpierw w lewo.
Brzydzę się lewactwa.
<laughs> Nie, tak właściwie to nie. A, dobra, pierdolę, nie będę gadał o polityce na kanale gamingowym. Z trochę Demogorgonem. Ten się kurwa... O! Albercik, słuchaj. Będzie jak będzie, chuja na to poradzisz. Możesz na mnie wiuchnąć spod, twoje, spod swojego napletka wiatrem, ale nic to nie zmieni. Nie mam zielonego pojęcia, ale musimy rozwiązać tę zagadkę. Tak więc e, potencjalnie znowu będę musiał się spauzować, żeby...
Sorry, could you say that again?
Weź nawet jeszcze ty mnie nie wtryniaj, Siri. Powiem wam, no, znam ludzi, którzy by coś takiego sobie do salonu wstawili, więc... Oj, nawet jest vagina. <laughs> Czemu ja to tak powiedziałem? Nie wiem. I mam nadzieję, że wy się cieszycie, że ja postanowiłem przeżyć tę przygodę z wami dla was. To by było na tyle. Zostawcie lajka, jeżeli się podobało, a ja uciekam. Trzymajcie się. Pa, pa.